Hejka, hejka, ja nazywam się Alex M C dwadzieścia trzy.
A w sumie znamy się już rok. Czekaj, to dzisiaj?
To jest ta! Patrz, to znaczy, zaraz wracam.
Wytyfy?
Tak, tak moi drodzy. Już minął jeden rok. Naprawdę. Równo rok temu wrzuciłem swój pierwszy film na kanał. Nie ukrywam, jestem bardzo zdziwiony, że taki okres czasu już minął. Mm. I nie ukrywam, to nie tylko moja zasługa, ale również dość dużej części wasza. Tak więc dziękuję wam za wszystkie chwile spędzone, spędzone ze mną. Również dziękuję wam wszystkim za to, że po prostu byliście, za te wszystkie wyświetlenia, najlepsze momenty. Momenty, najpopularniejsze filmy. W sumie już mogę nawet określić, zacząć określić, co coś tutaj dobrze wyszło, co dobrze nie. Tak więc dziękuję wszystkim subskrybentom, tym nowym oraz rzecz jasna tym, którzy są ze mną od samego początku. Tak, w tym odcinku dość dużo wam zamierzam pokazać. Rzecz jasna teraz spróbujemy znowu zagrać na hardkorze. Wyjaśnię wam również pokrótce plany na przyszłość, a także masę innych rzeczy. Tak więc zaczynając, nie wiem czy wam kiedyś mówiłem, ale zdradzę wam pokrótce, że akurat jeśli może niektórzy mogą zauważyć, wzoruję się na, głównie, na jednym głównie twórcy, ewentualnie kilku innych. Głównym z tych twórców jest Roxembe. Roxembe oraz ewentualnie trochę na T G mi się wzoruje. A właśnie planów na przyszłość, tak, to tak. Zamierzam trochę, trochę ponagrywać, bo nie ukrywam. Bardzo żałuję, że nie wykorzystałem tego czasu, który miałem. Zastanawiam się trochę nad, czy zmianą techniki, technik montażowych, to może nie. No, trochę nad możliwością, bo nie ukrywam. Zanim już zdecydowanie więcej rzeczy niż rok temu, kiedy to <laughs> zmontowanie jednego filmu to było pikuś, to teraz nad zmontowaniem jednego filmu mogę przesiedzieć trzy czy nawet cztery godziny. Różne mam odcinki, różne mam pomysły na odcinki, ewentualnie może nawet trochę urozmaicenie kanału.
Kanału, wiem, tak. Może kojarzycie te, te szoty, co wstawiałem niekiedy. Tak ostatnio trochę rzadziej je wstawiam, mimo tego, iż lubię to robić. Nie ukrywam, no może nie, nie że trochę częściej, ale spróbuję wykorzystywać te lepsze szoty. Na, przy, na przykład krzyk pterodaktyla. Nie ukrywam, jestem zaskoczony tym, że jest nas już aż siedemdziesięciu sześciu. Szczerze myślałem, że będzie się to toczyć trochę wolniej. To wszystko. Jednak jak się okazało, tak, jednak tak się nie stało. Choć na, na samym początku myślałem, że sto subs-, e, że sto subskrybentów będę mieć już <laughs> miesiąc po założeniu kanału. Tak się jednak zdecydowanie nie stało. Nie wiem, czy jest w ogóle szansa, żeby to się stało w tych czasach. Dlaczego tak chciałem? No bo Rox N B tak miał. Miesiąc miał już sto subskrypcji. Owszem tak, nie żebym był jakoś zazdrosny o subskrypcji, nie o to mi chodzi, ale po prostu no kiedyś miałem trochę inne oczekiwania odnośnie YouTube'a, w szczególności, że nie znałem się też na tym i nie ukrywam, teraz już wiem, o co chodzi w YouTubie, YouTubie, jak odpowiednio zmontować. Owszem, tak, wiem, jest masa rzeczy, których jeszcze nie umiem robić, rzecz jasna. Typu kompozyt. Też jest czas, mm, właśnie chcę trochę też włożyć więcej siły w shortsy. I tak, wiem, zrobiłem jednego shortsa, ale nie ukrywam, to trochę za mało. Szukam trochę pomysłów na shortsy, tak się zastanawiam. Nie ukrywam, też e, czasami sobie czytam informacje o Minecrafcie, na przykład z Minecraft Wiki. I o tym wszystkim. I innych rzeczach. Również tworzę inne miniaturki, bo kiedyś to robiłem w Paincie trzy D, a teraz przyznaję się szczerze, robię te miniaturki głównie w Photoshopie. No i nie ukrywam, wyglądają całkiem dobrze. Photoshop ma w ogóle dużo możliwości, ale muszę też, <laughs> muszę też się zastanowić, jak tworzyć miniaturki w Photoshopie, bo ile w Paincie trzy D to było dość łatwe, bo wiadomo, Paint trzy D, w Paincie trzy D można wstawiać figury geometryczne. No dobra, Więc, e, może tego nie wiecie, bo nie wiem, kto korzysta z Painta trzy D poza mną czasami, choć i tak już prawie w ogóle nie korzystam z niego.
Przy czym tak, w Paincie trzy D trochę dało się rzeczy zrobić. Miał, miał nawet wycinanie obiektów, co było mi y, bardzo fajną funkcją i możliwością zarazem w Paincie trzy D. Miniaturki najczęściej były jaskrawe. Jaskrawe, tekst, czcionka wiadomo, <laughs> jak zawsze taka sama, moja ulubiona Seagull Print. Jeśli byście, jeśli chcielibyście wiedzieć, co ona się tak nazywa. Także, no, różne inne rzeczy. Generalnie pomysły mam różne. A, no i w ogóle. Rozgaduję się tutaj w moim własnym kanale, a przecież mam również sprawy aktualne. Bo mianowicie, uwaga, dzisiaj oficjalnie otwieram serwer Discord. Oficjalny serwer kanału Minecraftersi Alexa M C dwadzieścia trzy. Jak chcecie, możecie wpaść, jak nie, no to po prostu nie. Również powoli zac- zacząłem budować serwer Minecraft, choć <laughs> kiedy będzie ten serwer Minecraft, to w przeciągu kilku następnych lat. Bo na pewno nie będzie miał on, nie będzie on w tym roku, a prawdopodobnie też nie będzie go w przyszłym roku. Więc tak, kwestia tego serwera Minecraft to po prostu daleki plan i nawet muszę, i po prostu muszę zainstalować World Edita. Też, je, też myślę nad instalacją shaderów. Ewentualnie może tekstur packów, co zaproponował mi. No, tekstury to może nie, raczej shadery. Tak nie ukrywam, jest to jakieś zastępstwo dla Ray Tracingu, który ma Bedrock Edition, rzecz jasna tylko w wersji komputerowej. Kurde, nie udało mi się zrobić klacza. Właśnie tylko jestem w, chyba w jednym z najgorszych możliwych biomów, bo nie ma tej łóżka. Fajnie, że jest tutaj wrak. A no właśnie, nie mam co jeść, a to jest hardcore. Kurde, bele. Oh my god. Tak więc, drodzy widzowie... Uuu, uuu, uuu. Najlepsze to może nie są dropy. Najlepsze to może te dropy nie są. Oczywiście również nie ukrywam, dziwnie się czuję oglądając swoje stare filmy, bo przyzwyczaiłem się już do nowego sposobu nagrywania filmów.
Choć owszem, tak, hardcora trochę nie pociągnę, ale również trochę wam rzeczy do pokazania dla was. Między innymi również świat, na którym testowałem. I tak, to jest mój świat, na którym testowałem. To znaczy, wróć, uczyłem się, jak nagrywać na, na YouTubie. Stąd mamy również pierwsze moje materiały, które zamierzam w najbliższym czasie wam pokazać. Nie ukrywam, ten świat, który w sumie się nazwę Testcraft. O kur... Creeper! Wtedy również robiłem tak odcinki. Oj, oj, oj. Planować. Tak, jeśli chcecie zobaczyć, jak pokonać Creepera bez jego zabicia, to albo możecie tutaj cofnąć, albo możecie obejrzeć mój stary poradnik profesjonalisty, który o rety, to był luty zeszłego roku. Nie ukrywam, początkowo byłem z, nim, z tego filmu zadowolony, mimo iż to roszczenie praw autorskie, o którym już mówiłem, specjalne czterdzieści subów, to mm, tak, był to pierwszy film z muzyką. Nie ukrywam, w, w czasie <clears throat> tak mniej więcej kilku miesięcy był to mój e, <clears throat> e, przepraszam za chrypkę. E, to był mój e, taki wzorzec filmów, można wręcz stwierdzić. <clears throat> Ten film był przykładem, rzecz jasna, ówczesnych moich umiejętności. Czyli nauczyłem się wtedy robić przejścia, materiały się stały wtedy znacznie krótsze. Swego czasu był to nawet najkrótszy film na kanale, bo był krótszy niż dziesięć minut. O, pamiętam. <laughs> Lawa. To tak, rzecz jasna, nawet pokazałem, jak tworzyć kopie zapasowe światów. O, tak ten domek prezentuje się z zewnątrz. Swego czasu byłem z niego dumny, ale szczerze nie ukrywam, teraz wygląda trochę jak taka swego rodzaju nieco pokraka. Nieco pokracznie wygląda. O, albo tak samo ja mam ten, ja miałem zawsze i mam i zapewne mieć będę manię odnośnie wyrównywania dróg w Minecrafcie. Czy, czy tam w sumie ścieżek, to się właściwie ścieżka nazywa. Dobra, wejdźmy do środka. Na górze nie ma nic interesującego. Tak, zastanowiłem się, co wam jeszcze pokazać. Rzecz jasna, owszem tak, <laughs> mówiłem wam specjalne czterdzieści sub o mapce.
Nadzwyczajne życie, życie Roxanne, choć ostatnio trochę praca nad tą mapką przysto- przystopowała. Niestety. Albo istety nie miałem zbytnich chęci do nagryw- no, budowania tej mapy. Choć nie ukrywam, zamierzałem e, zamierzam zreaktywować e, starą serię z kanału, bo nie ukrywam, przerwałem ją w kwietniu, w tym samym miesiącu, co się ona zaczęła, była to chyba najkrótsza seria na tym kanale. Survivalcraft wprawdzie idzie wolno, ale ale jakoś idzie i nie ukrywam. O, <laughs> moje drewniane narzędzia. Tak. Drewniane narzędzia da się przepalać, choć pewnie wy o tym wiecie. Nie jest to zbyt wydajne paliwo. O, dobra. Wiaderko sobie zrobimy. Trochę miałem tutaj również sadzonek. Posadzę sobie dwie. I tak. Mianowicie to jest Testcraft. W sumie łącznie były dwa odcinki. Tak więc witam was na tej mojej nieukończonej jeszcze mapce. Tak, tak wygląda start tej mapki. Nie ukrywam. Mapkę wam już pokazywałem, więc nie wiem, o co tam chodzi. O, w dodatku to jest głowa mojego starego skina. Tak. Nie wiem, czy wy to zauważyliście, ale ostatnio, ostatnio zmieniłem skina nieco. Zamiast czarnych butów mam białe. O rety! Również zmieniły się trochę moje oczy. No, szczegółowo w ogóle możecie zobaczyć to na M C. O rety, zasady. Tak. Właśnie, <laughs> mój kanał Rox N B. Właśnie, mm, nie wiem czemu, ale nie zrobiłem czegoś takiego, że... Tak, czy jasna, na P L nie było nowej mapy od czterech miesięcy. Tutaj macie również mm, fabułę. Jak chcecie przeczytać, to sobie trzymajcie.
No i rzecz jasna, informacje. Mapka zawiera dwadzieścia znajdziesz świat mapki, możesz eksplorować po ukończeniu fabuły miłej gry i miłego szukania. Kurde, szybko to poszło. Za szybko, muszę to poprawić. <laughs> Au, moje plecy! Dzisiaj idę po wizję tego ośrodka, tylko muszę zjeść śniadanie, ale chciałem dzisiaj także nagrać odcinek. Mniejsze śniadanie, idę nagrać odcinek. No, pierwsze nagraj odcinek. Mac Pro. Tak. Dobra, zanim odpalimy sobie ten odcinek, to zejdźmy sobie na dół, rzecz jasna. Tutaj <laughs> mamy ten cały salon. Ej, wieś, ej, wieś, co ty robisz? Ej, Stachu, co ty tutaj robisz? Aha. No to już widzieliście, teraz właśnie nie pamiętam, czy ja wam pokazywałem, ale zrobiłem parkour. A, nie działa. Cięcie. O, jak widzicie, tutaj również zrobiłem trochę nawiąza- nawiązań. Mianowicie tutaj zamiast napisu restaurant zrobiłem napis McDonald's, Long Term Games. Swoją drogą jest to studio gier Roxanne B. No więc postanowiłem tutaj tak nawiązać. <laughs> M T V. Nie wiem, czemu w ogóle wpadłem na taki pomysł, ale... Ale jeśli jesteście ciekawi, to powiem wam tyle. Nie, nie oglądam M T V. A jak raz włączyłem, to i tak szybko mi się znudziło. I tak, <laughs> witam was na tym parkurze. Spróbujmy sobie przejść. Cześć, ja jestem Cox M C, a nie! <laughs> Nie, błąd! Miałem wtedy niechcący włączony caps lock. Nacisnąłem shift, jak macie włączony caps lock i przytrzymacie shift, to macie wtedy małą literę. I tak, to miał zabi- za- zabijać was po upadku, ale... Czy ja wiem, czy parkour prosty? Hm. Próbowałem rzecz jasna sam go przechodzić. Joj! Oj, niech to. Ej, a w sumie co ja tu miałem? Co tutaj trzeba było zrobić? Przecież tutaj nie da się tak skoczyć. Oż. Prędzej tak. Mm. Nie wiem, czasami zdarza mi się robić niemożliwe parkury. Dobra, naprawię to później. O. Ach. I tutaj już się sprawa komplikuje.
A, chwila! Moment, już wiem, o co tu chodzi. Pamiętam. Tu mianowicie chodzi o to, żeby skoczyć tutaj na drabinkę. O! Było blisko. No chyba, że to nie tak się to robiło. Oż. A tu co mamy? Orety. Orety. Jakie to trudne. O, i to jeszcze trzeba było najpierw zrobić tak. Później na to skoczyć. A. Nie no. Kiedyś udawało mi się normalnie to przejść. Teraz nie. Po prostu... A! <laughs> No właśnie, to jest fake spawn point. A w dodatku miało być to kiedyś jeszcze dłuższe. A. Aha. A, moment. Tutaj jest taki bardziej skomplikowany mechanizm, który jest domyślnie ustawiony tak. I trzeba zrobić to tak, żebyście... Czy ja byłem... Czy jak robię ten parkour? Uda ci się na pewno. O. Mm. Nagroda. Lol. I po co to zaglądałeś? Przecież lubię takie niespodzianki. O, wybieraj. O. Jeden z moich ulubionych żartów. Chcesz cukierka? Idź do Gierka. Gierek ma. To... <laughs> O nie. Nie. O, to jest tak gorsza wersja tej. Chcesz cukierka? Idź do Gierka. Gierek ma, to ci da. Nie no, to jest lepsza wersja. Tu jest gorsza. A tutaj... Ta mapa jest słaba, trzeba ją wysadzić. Siadaj na stole, co? O, właśnie, tutaj miał być P P, a tutaj miało być T N T, tylko że T N T się wysadziło i zrobiło boom. Aż. No kurde. No mi się to załącza. A i to w dodatku jeszcze nie działa. A, tu jest spawn point. To jest Indeed respawn włączone.
Na mapce zamierzam umieścić więcej tych easter eggów. No, co jeszcze? To tak, trochę tą ja ją też tutaj rozbudowuję. Sama mapa jest wzorowana na mapce Megapolis, której umieszczę wam link w opisie. Ej, co jest? Chwila. Czemu tutaj tak zrobiłem? No, miała być chyba mapa skarbów, ale coś chyba się z nim musiało, musiało zepsuć. Albo nie wiem co, że teraz stała się po prostu zwykła mapa. Tak więc dziękuję wam jeszcze raz za cały ten rok wrażeń. Mam nadzieję, że kolejny rok nagrywania będzie taki sam, a może a nawet lepszy. To co? Kolejny odcinek najprawdopodobniej w czwartek, a w piątek odpalamy live'a.